Hej, cześć, witajcie moi kochani, z tej strony Radek, to jest oczywiście kolejny odcinek z Twierdzy Krzyżowca. Otchłań rozpaczy, rozpoczynam tę kampanię. Pytacie się bardzo dużo o to, aby zagrać kampanię, znaczy zagrać online. Twierdza online będzie, tylko że posłuchajcie, no to jest problem, dlatego że ja twierdza, nagranie jednej rozgrywki z online'a to jest z półtorej godziny albo dwie. A to trzeba, wiecie, to jest łatwiej na streamach zrobić, ale myślę, że nagram jedną taką rozgrywkę przynajmniej na kanał. Tylko że po prostu teraz nie mam miejsca na dysku najzwyczajniej w świecie. Jeden odcinek nagrałem przed chwilą co innego, dlatego też właśnie nie mam tego miejsca na dysku.
Zbuduj skład, panie.
Musicie to uszanować. Mam nadzieję, że uszanujecie. No cóż, tyle chyba mam tylko do powiedzenia.
Zbuduj spichlerz, panie.
Niech to stanie w ten sposób i rzecz jasna, moja ulubiona zabawa. Drwal, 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 ratatatata. No i dajmy to. Coś jeszcze? Powiedzmy, że tak. Zbrojownia. Koszary. Budujemy zamek. Budujemy zamek, bo bardzo chcieliście, więc powiedziałem sobie, ok, niech będzie zamek.
Brakuje broni, panie.
Będzie to bardzo solidny zamek, być może będzie z jakimiś dodatkowymi murami, ale to potem dopiero, bo tak wiecie, początki zawsze są trudne. Patrzę, czy mi się będzie zgadzać. Chyba tak o będzie najlepiej. No nie mam. Ajajajajaj. To już pasuje? Dobrze, dziękuję. Nie, żeby one się coś innego nie
Mój panie?
Atakują wojska kalifa.
zrobiły, nie atakowały. Zaraz. Jakichś dzielę. No i knechtów tutaj damy na dół.
Knechci na rozkaz! Ruszamy.
No i więcej drwali, myślę, na sam początek.
Trzymać szyk.
No i musimy przeczekać. Mamy dostęp do surowców, więc myślę, że zamek powinien powstać wspaniały, wielki, przepotężny. Myślę tak, zrobić tu. Wiadomo, tu taki typowy kwadrat by się wydawało. Tutaj wyjście może, albo z tej strony mniejsza brama, z tej strony duża brama.
Tutaj. Taki jakby ustęp dla... Ustęp, Boże. Nie ustęp, tylko taki tutaj wejście, taki przedsionek, bo tu będzie duża brama. Bo z tej strony nie ma za bardzo. A z tej strony damy tylko taki tego. Do zbrojowni, powiedzmy. Ho, ho, ho. Taki jeps, jeps, murek mały. Tutaj boczna brama, główna brama. Duża jakaś boczna. I tu takie przedziałki, powiedzmy, też murami ogrodzone. A na końcu, jak będę miał dużo hajsu, to sobie jeszcze zrobię tutaj taki murek. Tu murek, powiedzmy. I tu murek. I to będzie takie, wiecie, moje królewskie zaopatrzenie. Ale zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Tylko muszę się rozwinąć, dlatego myślę, że to będzie więcej jak kilka odcinków. A ten dźwięk, który teraz słyszycie, to najpewniej z czatu, ale nie z czatu, tylko z czatango, ale nie wiem, czy to z czatu, czy to z czegoś innego. Mam nadzieję, że z czegoś innego. Wiem, że nie mam jeszcze żywności, ale na szczęście na start dostaliśmy jej całkiem sporo. Dlatego sobie po prostu walniemy raz, dwa, trzy, bo to są najlepsze, moje ulubione, rzecz jasna.
Wiadomość od szczura.
Przygotuj się, cisk swojego życia.
A ten wycisk mnie tak irytuje. Kto kurka wodna wycisk mówi? Znaczy tak z średniowieczu
Brakuje broni, panie.
Lojalni łucznicy.
myśleliście o tym? Ja myślałem i mi to strasznie nie pasuje.
Rozkazy, panie.
Przygotuj się na wycisk swojego życia. Wycisk, ja pierdzielę. Dobra. Tyle. Pozostawię to właśnie moim komentarzem, ja pierdzielę i tyle w temacie.
Mamy za mało drewna.
A teraz czekamy na drwali.
Cięciwy nawoskowane i gotowe.
No lećcie do góry.
Atakują wojska szczura.
No. 25. Powiedzmy, że można jeszcze kupić 10. No i to już będzie takie solidne zaplecze
Brakuje broni, panie.
Na twe rozkazy, panie.
militarne, żeby przypadkiem coś mi tutaj się nie stało.
Wiadomość od kalifa.
Czasami są takie małe jakieś przycinki. Chciałbym zwrócić uwagę, że ostatnio było desynchro. Mam nadzieję, że teraz nie będzie. Ale jeżeli będzie, to trzeba będzie pomyśleć coś nad innym programem.
Nowe zadanie.
No, nad inną serią na razie jeszcze nie będziemy się rozwodzić, bo jakby co, to jest coś takiego jak ewentualnie OBS i to będzie słabsza jakość. Znaczy nie słabsza jakość, ale będzie to troszeczkę, no, bez intra i tak dalej, no ale to ewentualnie byśmy to jakoś byśmy to chyba przeżyli. Resztą, no na razie nie krakajmy po prostu. Ostatnio radziłem sobie po prostu przyspieszaniem mojego dźwięku, tak żeby...
Twoi lojalni łucznicy.
Ale jeżeli to będzie działało, bo to jest desynchro takie dość niewielkie.
Tak jest.
Chciałbym zapisać sobie grę, dlatego że ostatnio mi się wywaliła. I właśnie wydaje mi się, że to gra ma problemy. Kampania 2.06 po prostu. Nie wiem, czemu kampania 2 to nazwałem.
Nowe zadanie.
Bo to jest pierwsza kampania moja, ale <laughs> co tam? Drewna trochę jest. No właśnie, są takie mikro przycięcia, nie wiem czemu czasami występują. Nieprzyjemne to jest.
Właśnie, pociśnięci cudownie. No i ten pan też nie dojdzie, bo po prostu jeden oddział to tam nic niewiele może. W 3D to teraz wiecie, będzie można sobie super zamek wybudować. Tu to, tu tamto, jakieś te bariery. O właśnie, ja bym chciał coś takiego poprowadzić.
Zapasy kamienia są za małe.
Wtedy chcę zobaczyć. O właśnie, coś takiego. I akurat będzie chyba na piekarnię miejsce, nie? Albo i nie będzie. Jakbym tak rzucił piekarnię dwie. Bo tak krótko mówiąc muszą być. Okej, chyba że będą tak po prostu w murach. No trochę mi nie pasuje, żeby to było w murach, a też nie pasuje mi zaczynać tego w ten sposób, ale chyba będzie trzeba tak zrobić najzwyczajniej w świecie. W ten sposób, tutaj kolejna wieża, potem tu, tu, tu taki przedsionek walnąć, potem tu, tu.
Rozkazy, panie. Jak każesz, panie.
O, będziemy kminić. Jeszcze będziemy kminić, spokojnie. Sporo czasu mamy na to.
Panie.
Poszli won, ile ich tu jest, lol. No i po jakiego grzyba te mikroprzycięcia są, w ogóle tego nie rozumiem. Jest tak płynna gra, a od czasu do czasu ma taką zawiechę.
Tak jest. Gotowi, panie.
Atakują wojska kalifa.
Serio? No coś ty, myślałem, że nie. O, nie podpalać mi budynku, będę musiał go zaraz zburzyć.
Wiadomość od szczura.
Nie masz prawa podnosić ręki na nasz szlachetny ród. Na bogów zapłacisz za tę arogancję.
Okej, i wzdłuż pięknie. Wszystko stoi tak, jak miało być. I co? Coś jeszcze nie. O proszę, łucznicy konni. No to już są dziady takie naprawdę trudne do pokonania.
Rozkazy, panie.
Kolejnych łuczników sobie dajmy 10, bo widziałem, że ostatnio te 10 strzał by nam się
Brakuje broni, panie. Na twe rozkazy, panie!
Rozkazy?
przydało, jakby nie było, nie? O, i koksownik.
Jak czwartym. O, to jest, zobaczcie teraz na punkty. Będziemy sprawdzać potem,
Jesteśmy atakowani.
jak to będzie wyglądać. Ja już widzę, że jest problem, dotyczy, no... Oprócz tego, a w sumie kamieniołom sobie walniemy teraz. Potem się będziemy troszeczkę bardziej martwić jeszcze
Nie można tu tego zbudować.
tym kolejnym wiatrakiem, młynem. Ja zawsze mówię na to wiatrak i chyba tak pozostanie po prostu.
Wiadomość od szczura.
Przestań skamleć, kmiotku. Lepiej, żebyś ze swoją śmieszną armią stawił mi jakiś opór.
Atakują wojska szczura.
No, tego bym wolał uniknąć, właśnie.
Panie. Knechci na rozkaz.
Knechtów widzę, że mi chyba wybił większość. Cały czas napierdzielają tym gównem takim właśnie. Ledwo z koszar wyciągniętym. Źle. O Jezu, nie to chciałem.
Potrzeba nam więcej drewna.
Oni się kiedyś buntowali, nie? Jak nie mieli tego. Jak nie mieli wszystko ładnie tutaj, tak. Jak im zburzyłeś domek, to był kurde... Oj, już mogłeś naprawdę zapomnieć <laughs> o takiej dobrej, powiedzmy, porządnej grze. Dajcie, kurczę, wyższe podatki.
Ludzie cię lubią, panie.
Nawet do trzykrotne podatki. A dwukrotne żarcie. Czy ja miałem wrażenie, czy oni próbowali mi zniszczyć wieżę?
Łucznicy, gotujcie się!
Nie wiem, czy to prawda, ale... Jeśli tak, no to pozdro. Zapisz stan gry. Okej. Już coś tam zaczyna działać, nie?
Wiadomość od kalifa.
Przynieś mi głowę lorda na zardzewiałym talerzu.
Dobra, przynajmniej nie wszyscy naraz atakują i to jest już jedna dobra sprawka. Sprawa. Rzecz na przykład. No. Strzelaj! No strzelaj do Polaka. <laughs> Nie, dobra. Nie będę taki.
Tak jest.
Jak ktoś się poczuje urażony jeszcze, nie daj Boże.
Knechci na rozkaz.
Dawać mi tu knechtów, bo widzę, mogą być potem problemy.
Knechci naprzód. Tak jest. Straże gotowe, panie. Atakować bez rozkazu, panie?
Już napierdzielać. Bić wszystkich, jak lecie. To jest głupie, bo oni powinni ich bardzo szybko rozbić, a tak się nie dzieje, przecież tyle łuczników mam. Skupiają się na jednych typach. Więc to oznacza ni mniej, ni więcej, że potrzebujemy więcej łuczników, no.
Oj, oj, będzie lipa. Zaraz będzie lipa. Potrzebujemy jeszcze łuczników. I to tak od razu.
Brakuje broni, panie.
Teraz.
Jesteśmy gotowi.
Ten budynek jest niedostępny, panie.
Jak niedostępny? Przecież widzę, że jest dostępny.
Ruszamy!
Ale wyślemy ich tutaj, żeby od razu czynili, znaczy czynili, robili za wsparcie.
Gotowi, panie.
No właśnie, bo zaraz będzie cholera jasna problem.
Płoną nasze budynki, panie.
Cześć, szefie. Co tam?
Tamtego się nie boję.
Na nogi, chłopcy. Przebierać żywo nogami.
Cholera, powybijać ich. Szybciutko, bo ja to potrzebuję spalić.
Nie trać głowy, panie.
Spalić. Potrzebuję to zburzyć, żeby mi to dalej nie doszło.
Cześć, szefie.
Kurka wodna.
Nasz cel, panie.
Atakują wojska kalifa.
Nie za wcześnie na to?
O, w pizdę. Co tu się stało?
Nie ma spichlerza.
No kurwa, co ty nie powiesz?
Łucznicy, gotujcie się!
Ej, no nie mogę ogarnąć tej kampanii, nie?
Jesteśmy gotowi. Dokładnie celować.
Oj, bardzo źle idzie, jejku, jejku. Widzicie? Tak to się kończy, jak chcesz wybudować sobie zamek. Dla widzów. Trzeba zrestartować misję, bo tego nie uciągniemy. Ajajaj.
Zbuduj skład, panie.
Dobra.
Zbuduj spichlerz, panie.
Dajemy go tu, spichlerz tu. Kończymy pierdoły już tutaj. Jakieś. To jest nam wszystko niepotrzebne. I tak ten zamek wybuduję, nie ma bata, że nie wybuduję. Tylko po prostu nas pocisnęli na początku.
Tak jest.
I jest to niesympatyczna sytuacja. Jak ta wieża miała być? Teraz nie będziemy się ograniczać, zamek będzie troszeczkę bardziej inny. O, damy go bardziej z tamtej strony będzie miał. Będzie witał swoich przeciwników.
Zwarci i gotowi.
Dobrze, nasze łuki się niecierpliwią.
A, i on będzie wtedy też szedł tu. Ale będzie szedł tutaj. Chyba że damy go tu. O, wiem jak go damy tu. Taki nietypowy kształt będzie miał. Tu, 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 tu. Pamiętacie może z pierwszej twierdzy, jaki kształt miał zamek węża? To taki zrobimy.
No, i taki będzie. Więc powinno być naprawdę fajnie i sympatycznie w ogóle. Ale mamy masę żywności.
Ludzie cię lubią, panie.
Ludzie mnie lubią. Dawać mi potrójne podatki, bo ja potrzebuję hajsu. Przed chwilą okazało się, że jednak nie jest tak różowo, jak powinno być.
Rozkazy, panie. Trzymać szyk.
Bo są twardsi ci nasi przeciwnicy. No i kurczę, najgorsze to jest to, że kiedyś to widzicie, no. Nie było takiego przejścia, że się tak wyrażę. Nie było, kurde, że sobie biegną obok ciebie.
Baczność.
Jak stał przeciwnik, to nie było luja, bo ja teraz będę mówił luja, nie co innego.
Kamieniołom musi być postawiony na złożu kamienia.
Żeby go ominąć, się musiałeś z nim napierdzielać,
Potrzeba nam więcej drewna.
bo inaczej była lipa, teraz widzicie. Chyba lipę mają gdzie indziej tutaj, kto inny odstawia ją. Damy to. Od razu dajemy młyn. Tutaj damy w ogóle pola młynowe, hehe. Tak sobie to nazwę. A to damy... W ogóle całe zaplecze robimy tutaj. Z tym, że do tego miejsca będzie, tak będzie wyglądała nasza siedziba. Tak, tak, tak. Tak o. I tu będzie szła. Czyli powiedzmy, że ona będzie szła gdzieś dotąd. Czyli tutaj spokojnie możemy sobie młyny
Wiadomość od szczura.
Koniec tej zabawy, chłoptasiu.
stawiać.
Trafiłeś na lepszych od siebie.
No i żeby temu idiocie stała się zadość, teraz... O Jezus Maria! Pieniądze poszły się walić! Cholera, bo shift przetrzymałem już tak odruchowo. Koszary. O co moi łucznicy?
Brakuje rekrutów, panie.
Gdzie się podzieli?
Na twe rozkazy, panie!
Moi łucznicy.
Atakują wojska szczura.
Nie ma ich. Jednym słowem. Smutek i żal, cierpienie i rozpacz. No i damy jeszcze jedną pszenicę. Jeszcze jedną pszenicę. A no tak, jeszcze wiem, co miałem zrobić. Wybudować domek. Akurat to będzie taki fajny, nie? O kurde. Jaram się tym zamkiem przyszłym naszym.
Brakuje rekrutów, panie.
Twoi lojalni łucznicy. Jazda na mury!
Tarararararara. Teraz jest easy, potem będzie lipa. Się okazuje, że z chwili na chwilę coraz gorzej jest.
Dajmy jeszcze jeden. Trochę muszą przejść, ale za to żelaza będziemy mieli dużo. I blisko.
Nasze łuki zaśpiewają! Ruszamy!
Ło. Patrzcie, jakie to jest mocne, nie? A teraz napadają szybciej.
Gotowi, panie. Mój panie?
Tych łuczników potrzebujemy dużo. To jest już pewne. Nie, nie oszukają. O, pięknie, 70, widzicie, jest.
Wiadomość od kalifa.
Można się bawić, a nie.
Zrównam twój mały zameczek z ziemią!
Wiecie, co jeszcze potrzebuję? Tak wpadłem na pomysł teraz. Znaczy, wpadłem na pomysł. Nie chodzi o pomysł, tylko po prostu czuję, że kusznicy to jest to, czego mi tutaj brakuje.
Brakuje broni, panie.
Takiego pierdzielnięcia, nie?
Panie? Naprzód!
Przynajmniej tak by było w pierwszej twierdzy, a zobaczymy, jak tutaj jest.
Gotowi, panie. Natychmiast, panie. Straże gotowe, panie. Atakować bez rozkazu, panie?
Dobra.
Atakują wojska kalifa. Kończą się nam zapasy jedzenia, panie.
Mało tej mąki, przyjacielu, mało. Nie pociesza mnie ta informacja. No ja mając dwie piekarnie, muszę mieć dwa młyny, żeby tutaj wyżywić ich. Ten mój lud głodny i cierpiący. W sumie, że tutaj teoretycznie powinno być już okej, ale dawajcie tutaj sobie budniemy, żeby potem nie było problemu.
Nowe zadanie?
No i pociśnięci. O, kusznicy powinni dać się. Biłem ich długo, ale widzicie, jak bardzo mocno spada zdrowie na kilka wystrzałów? O jeb, nie ma. Jest tylko i to są właśnie wystrzały kuszników. Wydaje mi się, że to oni będą tutaj dla mnie najpoważniejszą jednostką na razie.
Na ramię, broń! Na pozycję! Z życiem! Naprzód!
No i już myślałem, że tam naprawdę chcecie wejść, nie?
Wyruszać! Obsadzić strzelnicę!
I nie, że tylko sobie żartujecie, nopki.
Warci gotowi.
Ej, no kurna, nie podpalać mi tego, bo się zaraz zdenerwujemy.
Knecht na rozkaz.
Tutaj studnie damy od razu. Potem będzie problem.
Rozkazy, panie.
Właśnie, dużo kuszników, dużo łuczników i można działać.
Jesteś czwartym w kolejności najwspanialszym władcą.
O, tak o.
Rozkazy? Tak, panie. Zewrzeć szyki.
Tych knechtów damy tutaj na sam koniec. I wtedy to pójdzie tu, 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 tu i tu. I będzie tu, tu, tu. Piękny to będzie zamek. Już się go doczekać nie mogę, jeszcze więcej musimy dać. Rozpocznijmy w końcu wydobywanie żelastwa. No i zwiększmy w końcu produkcję żywności. Jak to miało iść? Jakoś tak, dobra. Tutaj tak? O, jakoś tak powinno być, nie? Nie, to coś tam się wyburzy, spokojnie, już nie takie rzeczy się robiło. Pach. Tutaj lekko, tak i tak. Tak, bo tutaj ma być ciasny w miarę. Tutaj ma być trochę przestrzeni. Potem zobaczycie dlaczego.
Wiadomość od szczura.
To ma być zamek? Nie masz o tym pojęcia.
Jeszcze buduję, co mnie krytykujesz? Bachor jeden, no. Podoba mu się mój pomysł i nie wie, jak zareagować na to. Bo najlepiej to wiecie, ukradł, nie? Mi go, ale...
Tak jest.
Pomysł znaczy się, ale widzicie, aha, nie może. Jest głupi taki, ten szczur. No mają kusznicy obrażenia.
Atakują wojska szczura.
To jest duży plus. Minus jest taki, że są drodzy. A, i no i nie mam ludności w tej chwili. A czemu nie przychodzą ludzie?
Ludzie cię lubią, panie.
Co jest? Podatki za wysokie?
Wiadomość od kalifa.
Da! Ugotuję twoje nerki w roztopionym ołowiu.
Kusze w dłoń, psy!
Brakuje rekrutów.
Straszne! Moje nerki będą w roztopionym ołowiu.
Obsadzić strzelnicę! Trzymać szyk!
Chłe, chłe, chłe.
Obsadzić strzelnicę!
A tak na serio, kto to wymyślił? To ja nie wiem. Jeśli mi powie, gdzie jest sens gotowania nerek w roztopionym ołowiu? Przecie to nawet smaczne nie będzie.
Potrzebujemy więcej kamienia, panie.
Zabić! No właśnie. Zabicie to. Chyba był za blisko przeciwnik i dlatego pozwoliło mi tylko tyle wybudować. O. Tak, tak i tak. Będzie piękny zamek po prostu. Będzie zamek la zamek. Dzielnica, tutaj widzę piekarska już się stworzyła. Ludzie są zadowoleni, biją brawo. Klaszczą, śmieją się.
Do roboty!
Płaczą ze szczęścia, o to chodziło.
Ale cały czas pieniądze z podatków są marne.
Łucznicy, gotujcie się!
Marne po prostu. Trzeba łuczników sobie nadrobić, bo jest ich dość niewielka ilość.
Zwarci i gotowi.
Tych tam jeszcze jest, więc okej.
Twoi lojalni łucznicy.
Kurde, wykosztowaliśmy się na kuszników. Takie pieniądze, a jednak też trzeba znać umiar tego i tego trochę. Można się bawić, iść w jedno tylko, ale będzie potem problem. Tutaj jest na przykład dobre miejsce też właśnie do budowania.
Tak jest!
Powybijać to. O to chodziło. O, mamy więcej kamienia, bardzo dobrze. Widzicie, już są już jest jakiś tutaj zalążek tego, jak to wszystko będzie wyglądać.
Zapasy kamienia są za małe.
No oprócz tego, że nie mamy kamienia, bo jest bida.
Za mało dóbr.
Ale łuczników 5 już trzeba sobie wyszkolić.
Nie masz dość złota, by wyszkolić tę jednostkę.
Nasze łuki zaśpiewają!
I wysyłamy ich na wieżę. Dobra, moi kochani, ale jak widzicie, pięknie mi się tutaj wszystko rozwija. W końcu wyrabiają. Coś nieprawdopodobnego.
Atakują wojska kalifa.
Nie wiem, czy mogę w to uwierzyć. Potem sobie wydam pozwolenie ewentualnie. Radek, możesz uwierzyć w to, że jednak młyny wyrabiają. Całe życie w błędzie. Myślałem, że nie wyrabiają. Jeps, pięknie.
Brakuje broni, panie.
Potrzebujemy drugiego miejsca, wiecie? Ostrzału przeciwników, tak czuję.
Łucznicy, gotujcie się! Jazda na mury!
Że po prostu tutaj, choć problem tkwi w tym pewnie, że to jest jedno miejsce.
Rozkazy?
Tak się spodziewam tego. Ale zobaczymy, jak to będzie dalej. A wyczuwam też, że trzeba będzie tutaj po prostu wybudować taki murek. Bo oni mi nie dadzą po prostu spokoju w rozbudowie tego miejsca. O właśnie. Już jest dzielnica już powstała. Tam są wysokie mury, tu jest dzielnica. Pięknie odgrodzona. Dobra, moi kochani, save'a sobie zróbmy. Zapisz stan gry. Kampania 2.06, zapisz stan gry, zapisz. Dzięki serdecznie za uwagę, jak widzicie, uczymy się na błędach, nie mam, a tak naprawdę to nie mam czasu po prostu, żeby nagrywać wam to po raz, znaczy, żeby przerywać nagrywanie, zaczynać od nowa i tak dalej.
Panie!
No cóż, no niestety, naprawdę spinam się tak, żebyście mieli wszystko, a wiem, że jeszcze mam sporo do nagrania i jest masakra.
Jesteśmy atakowani.
Dobra, dzięki serdecznie za uwagę, ludziska, trzymajcie się, do usłyszenia w kolejnym odcinku Zagrajmy w Twierdza Krzyżowiec 2. Bye bye.